Jak jesteście z nami, a jesteście na pewno, tylko się wstydzicie teraz po tej całej sytuacji tego typu. Dlatego nie dziwię się, ale nie jest to ważne. Ważne to, że trzeba iść do przodu, jak się mówi, widzowie fani. <clears throat> Nie ma, jak się mówi, nie ma sensu nic wspólnego, czy jakoś inaczej tego nie zwracać uwagi, tylko iść do przodu. Iść do przodu, nie do tyłu. Widzowie i fani. O, łobałem na 22 do 6 rano. Jak wrócę do domu, polecę spać. Widzowie i fani. Tak, dzisiaj wróciłem, to się od razu położyłem. Tak, pospałem sobie do godziny 10. No ale co zrobić? Nic się nie zrobi. Trzeba się golić, trzeba się o siebie zadbać, jak zawsze, widzowie fani tego typu. Zapraszajcie wszystkich znajomych na kanał nasz. Zapraszam, zapraszam. Macie czego się wstydzić. Ja wiem, wstydzicie się. Mieć kontakt z gwiazdami. <clears throat> Wam coś powiem. My się nie czujemy być gwiazdą. To, że coś robimy na kanale, to dla was robimy. Widzowie i fani. Poważnie wam mówię. To dla was coś robimy. Bo marudzicie, że nic dla was nie robimy tego typu. Później macie do nas jakieś ale tego typu. To miejcie do siebie ale z tego powodu, że nie chcecie dawać suba, a później się pytacie, gdzie Tiger ma konto, kanał. Wystarczy suba dać.
Ale niektórzy nie myślą, to tak wychodzą. No ale już, mało pikuś, widzowie fajnie. I wy chcecie z fanów, inne rzeczy, jak ja o coś was proszę, to wy macie to przepraszam gdzieś. No właśnie. A później macie do mnie jakieś pretensje. To miejcie do siebie pretensje. Nie do nas. My zawsze informujemy was. Jak coś się dzieje, to zawsze dajemy wam info. Nie ma takiej rzeczy, że nie dajemy, bo dajemy wam. Tylko wy nie umiecie to doszanować, nasze info. A wystarczy raz a porządnie wysłuchać i zrozumieć, że faktycznie to się stało, tego się już nie cofnie. Dajecie suba na kanale i jesteście na bieżąco. No ale niektórzy dzieci nie myślicie, no i tak wychodzi. Ale co zrobić? Ja was uczyć nie będę. Za starzy jesteście, żebym was uczył. Za starzy jesteście, żebym was uczył wszystkiego. Musicie sami się nauczyć trochę pokory do siebie i inne rzeczy, a nie za każdym razem was za rączkę prowadzić. No. Taka jest prawda. Taka jest prawda, widzowie. Do momentu mogliśmy was prowadzić. Teraz musicie sami się uczyć życia. Taka jest prawda. Wystarczy trochę szare komórki załączyć w siebie. A nie was uczyć za każdym razem wam tłumaczy jak dziecku. O, jutro będzie kopa mnie goliła. Czyli będzie obcinała mi włoski. Mamy już za długie tego typu. A ja nie lubię, jak mam za długie włosy. Nie lubię, nigdy nie lubię.
Nigdy nie lubiłem właśnie, żeby mieć długie włosy, już tak mam za długie. Witam fajnie, muszę obciąć. No, fakt faktem, że lato się zbliża. Dlatego. No. Właśnie. Właśnie. O to chodzi w życiu, żeby sobie pomagać i radzić komuś, wspierać kogoś, kogoś tam nauczyć, ale cały czas was nie będę uczył. Sorry. Za starzy jesteście niektórzy, żebym was za rączkę prowadził całe życie. Tylko tego. No dobra, kończmy tego, ja się ogoliłem, muszę się przygotować do roboty. Trzymajcie się, dajcie suba na kanale. Pamiętajcie, idźcie do przodu, nie do tyłu, bo niektórzy idą do tyłu, nie dają suba i zostają w takim gównie. A my idziemy do przodu, nie do tyłu. Bang, bang, bang. Pozdrawiam was, bang.